A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Gdybym miał powiedzieć, co cenię w grupie ICEA najbardziej, powiedziałbym, że ludzi.
Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy pozycje moich klientów nie rosły.
I co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania przy konsoli czy bilardzie wpływają na nasze życie.
Chodzi o to, że kiedy kończy się pewne kierunki studiów, nawet pozornie przydatne, bywa, że nie znajduje się ciekawej pracy, która pomaga nam się rozwijać.
Ja miałam to szczęście, by tak rzec, ponieważ ją znalazłam. I dziękuję ICEA.
ICEA to kariera, ICEA to szkolenia, ICEA to dobre zarobki.
Wiele osób pyta mnie o to samo. Ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja mówię, że to proste, że to praca w grupie ICEA.
To właśnie ona sprawia, że dziś na przykład pozycjonuję strony. A jutro, kto wie, dostanę awans i będę ot choćby siedzieć w zarządzie.